Orędzie Maryi, Królowej Pokoju, przekazane do Pedro Regis czwartego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Kochane dzieci, otwórzcie swe serca dla Pana i szukajcie Jego skarbów podczas Wielkiego Postu. Nie wyrzucajcie precz cudownych rzeczy, jakich Pan wam udziela. Przyjmujcie je z miłością i sprawiajcie, by wydawały owoce dla waszego duchowego dobra. Należycie do Pana i tylko za Nim macie podążać i tylko Jemu macie służyć. Oto czas sposobny dla waszego nawrócenia. Przybliżcie się do konfesjonału i szukajcie miłosierdzia mojego Jezusa. Wyrzeczcie się tego wszystkiego, co odrywa was od mego Jezusa, gdyż jedynie tak będziecie wielcy w wierze. Żyjecie w czasie gorszym niż w czasie potopu. Ludzkość wypije gorzki kielich bólu, ponieważ stworzenie jest bardziej cenione niż Stwórca. Troszczcie się o swoje życie duchowe. Nie pozwólcie, by dym szatana wywołał w waszym życiu duchową ślepotę. Ja jestem waszą matką i was kocham. Słuchajcie mnie.